Cześć wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy Cześć wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny na Atol SMP. Tak, co się zadziało? Pierwsze co, zacząłem robić ten sufit, ale powiem wam, postawiłem dwie warstwy, mam dość, bo jak dobrze wiecie, będę musiał tutaj pobiegać po, no, rusztowaniach, a mi się tak bardzo nie chce, że to masakra. Druga rzecz, mam bardzo niski level, a to dlatego, że robię tutaj sobie bibliotekę. W sensie próbuję sobie zrobić po prostu jakieś fajne enchanty i tutaj wszystko, co mi niepotrzebne, to zostało. I nie wiem, te, których nie chcę, to po prostu oddam chyba komuś, bo naprawdę niepotrzebne mi to, a no, będzie tylko leżało i się kurzyło. Tak, druga sprawa, tutaj mamy już zrobioną kopalnię poprawnie, tak jak powinna być. Tu jest szybka winda do kopalni. Można tylko tak osy zlecieć i jesteśmy. Tak, tutaj nie zrobiłem podłogi, bo jeszcze nie miałem czasu. Tu mi w ogóle się spaliło schody tu i tu znowu. I ja nie wiem, bo no, to moja głupota, że w ogóle zrobiłem drewniane schody, ale taki miałem zamysł na początku istnienia tego mojego domku i tak zostało, nie? A tu jest moja kopalnia ogólnie, kopię sobie taki tunel i tu mam właśnie tunele, bardzo bogate złoża tu są diamentów. Ogólnie tam jest tunel do jaskini, w której było naprawdę dużo diamentów, naprawdę to po prostu... O, moje diamenty obecnie. Gdzie jeszcze stack diamentów dałem nitce po ostatniej naszej wyprawie do Ancient City, gdzie zginęła i straciła dużo diamentów, więc postanowiłem, że jej tam rzucę trochę, wiecie, tak wiecie, w ramach gościnności. A tu jest winda z powrotem na górę. No. Naprawdę mega fajna mechanika z tym właśnie wypływaniem jest. Mega mi się to podoba. I jesteśmy na miejscu. No. A co w dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić? Po pierwsze wrócę może tutaj na dół, do mojego magazynu. I weźmiemy sobie trochę, po pierwsze dirta. Nie wiem, ile mi tego będzie potrzebne właściwie, więc wezmę całego dirta, jakiego mam. Szkoda, że utwardzonego za bardzo nie mam. Wiem, że to da się z gravelem łączyć. Może wezmę trochę gravelu. I tak gravel mi jest tak potrzebny jak wcale. Trochę by się przydało tego andezytu, ale ja niestety nie mam andezytu ani diorytu, mam tylko granit, więc bieda, straszna bieda. Może trochę tufu weźmiemy, może weźmiemy trochę łupku? Nie chyba, albo może łupek też się przydać. I stone'a weźmiemy trochę, jak nie ma andezytu, to chociaż stone'a wezmę. I mech, ale jeżeli ja mechu nie znajdę...
Wezmę chociaż to i to. Wezmę trochę kości. A właściwie wszystkie kości wezmę. Nie, to na spawnie są kości, to nie muszę tego brać. Dobra, nieważne. I wezmę, może wezmę takiego, może takiego łupku zwykłego. Bo... Co to był za dźwięk? A może to prosiak, dobra. Ale się wystraszyłem tego dźwięku. Nie wiem, co jeszcze mam wziąć tam. Chyba nic już nie muszę brać, co nie? A mam w razie czego pochodnie? Mam, dobra, to pochodnie jeszcze wezmę. I chyba możemy iść na spa... No fajnie, koledzy, wyjdźcie mi stąd, robicie mi tu sztuczny tłum. I idziemy na spawna, bo ogólnie, tak jak już mówiłem ostatnio, chcę... Właściwie w ogóle nie wiem, czemu to są deski, kto tutaj łaził, ciekawi mnie to. Chcę ogólnie zająć się ogarnięciem tego terenu dookoła labiryntu, bo szkoda by było, żeby tam było takie zamieszanie, taki syf i w ogóle. A i tak jak mówiłem ostatnio, zapraszam was na oczywiście Discorda atolowego, gdzie możecie brać udział w zbieraniu waluty specjalnej atolowej, ekonomii i tak dalej. Co pomoże wam, w sensie pomoże, co pozwoli wam na zakup specjalnych na przykład nazw dla jakichś lokacji na serwerze. Tak, jeszcze chciałbym pójść do sklepu kudłatego po mech. Ile za mech on chciał? To jest taki jeden diaks. Jeju, mechu już nie ma! Chłopie. <laughs> Potrzebuję mech. Dawaj mech. Tuf? Czy ja potrzebuję tuf? Chyba nie. Co jeszcze potrzebuję? Pryzmarynów też nie. Tego też nie. A i w ogóle dla ciekawski, jak ktoś zauważył, mamy zdobienie ciszy, bo udało nam się zdobyć podczas właśnie tej wyprawy na Ancient City, a właściwie Kiria zdobyła nam osiągnięcie, co ja gadam, ten, no, <laughs> wzór Kowalski. I Kudłaty postanowił, że podzieli między nami. Także naprawdę bardzo fajnie wyszło. I w ogóle to jeszcze będę musiał zająć się tutaj oświetleniem w górze tej całej, zajęciem się tym tunelem, tam dokładnie ogarnięciem wszystkich zniszczeń, jakich dokonano podczas festynu. Bo to też tam było trochę ich. Także wszystko z czasem. A my na razie zajmiemy się ogarnięciem tutaj tego terenu dookoła labiryntu, nie? Żeby to tak nie wyglądało. Możliwe, że zrobię coś takiego jak tutaj, że będzie taka, wiecie, skała.
Coś takiego. O. Żeby to tak fajnie wyglądało, że to jest niby wyrównany teren. Kwiatki też się przydadzą do ozdobienia tego w przyszłości. Żeby to nie było takie... Ach, nie mam miejsca. Już mam. Żeby to nie wyglądało tak biednie, wiecie. Czy to wygląda naturalnie? Wygląda. A właśnie, zobaczmy tego wieśniaka, jak wygląda teraz. Gdzieś to z górki go muszę zobaczyć, bo niestety ja tym labiryntem się gubię cały czas, więc ja tam wolę nie wchodzić na razie. Całego nam prawie zżarło. Ale ej, teraz wygląda naprawdę genialnie. Dosłownie jak ta Statua Wolności. To jest beacon? Chyba beacon. No, ale mega fajnie to wygląda, naprawdę mega fajnie. Podoba mi się. No i dobra, ja będę sobie to robił w międzyczasie sam. Zobaczę w ogóle tutaj pod spodem. Uż ten! Enderman, chodź tu. Chodź tu, dawaj perłę. Czy idziesz ty? Idzie. Ha, dwie perły. Dobra. Ja to odłożę sobie to. Dobra, co my tu mamy? Mamy liście, mamy stone'a, więc stone'a... I trochę andezytu, ale bardzo mało. A nie, więcej andezytu. Dobra, coś z tego wykminię. Ogólnie to jest więcej liści niż jakichś tych. Ale dobra, da się radę coś zrobić. Tu trzeba będzie wyciąć te drzewa jeszcze przy okazji, więc póki co ja was zostawiam. Zobaczymy się później, jak już ogarnę w miarę ten teren tutaj i no. Także widzimy się za jakiś czas. Dobra, ogólnie jesteśmy już, znaczy ja jestem już po ukończeniu budowy ogrodzenia tak zwanego boku labiryntu. Co to? Słyszycie to? Co to? Jakieś dziwne dźwięki słyszę. Nie, nie ty dźwięku! Ty nie! To nie o ciebie mi chodziło, jakieś dziwne dźwięki słyszę. Tylko gdzieś tu bardziej. Tu? Nie.
To to? Dostawczy dron Froglighty już w sprzedaży. Kafu 3. To jest dron! Aha, to to tak <laughs> hałasowało. Okej, dobra. O! Mamy te światełka. Złocista żabia lampa. Perłowa żabia lampa. Jak to wygląda? Ja mogę to postawić? Czy to ten... Czy to mi krzywdę zrobi? W sensie... Fajne. O, da się niszczyć kilofem, dobra. Ej, fajne. Będę to gdzieś wykorzystać. Nice, podoba mi się. O, tutaj pod tym dywanikiem pochowam. Dobra, więc... A, bo Kudłaty otworzył sklep. Dobra, to dlatego. Tak, u Kudłatego sklep jest otwarty z froglightami. Dobra. I drony poprzywoził. Ja się wystraszyłem, że mi tu kurde jakieś złe rzeczy się dzieją czy coś. Dobra. Nice, podoba mi się. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. Już mi ten dron namieszał, dobra. I co, gdzie teraz mamy iść? A, do spawna. Muszę wam pokazać. Chociaż chwila. Ja mam trochę syfu tutaj. A, właśnie, wiem, co jeszcze miałem wam pokazać. Miałem wam pokazać, co tutaj robię. Niestety nie mogłem tego dokończyć, bo bawiłem się na spawnie, co nie? I tutaj ogólnie robię sobie obórkę. To już w ogóle widzieliście, ale na to nie zwróciłem uwagi kompletnie. I tutaj jest obórka, tak na razie to tu stoi, żeby lamy nie wyszły. I to jest obórka dla właśnie krówek i dla lam. Ogólnie za bardzo nie chcę jakoś robić dużych jakichś, wiecie, hodowli zwierząt, bo jakby po co mi to, jak na spawnie Kasaja, Edukator i Katsuko prowadzą sklep spożywczy, nie? O, kudłaty. Więc no, jakby nie widzę sensu, jak mamy rozkręcać ekonomię na serwerze, to... <laughs> No. Nie no, spałem, kurczę. To, że siedzę do późna w nocy, nie znaczy, że nie śpię. Wracając. Jako, że mamy rozkręcać ekonomię, to nie będę budował jakoś, wiecie, nie? Sobie nie wiadomo jakich hodowli, po prostu mam krówki, mam lamy i to są jakieś dwa zwierzaki, fakt faktem lamy nie dają jedzenia, ale wiecie, o co mi chodzi. Po prostu krówki dla żywności, nie? Jakby to potrzebował. I to tyle, nie? Stąd. Głosuj na mnie na gwiazdę serwera. Dobra. I wracamy, teraz możemy iść spokojnie na spawna, tylko jeszcze odłożę spokojnie, alej. Dobra, idziemy na spawna, teraz już tak na pewno na 100%. Bo chcę wam pokazać. Chcę wam pokazać właśnie zakończoną pracę nad labiryntem. I chcę wam jeszcze pokazać zaczątki naszej pracy nad wielkim centrum handlowym. Niskie składki na kościół oraz wygodne miejsce na cmentarzu z widokiem na Nitkowice.
Dobra, idziemy. Tak, ogólnie powoli zbliżamy się do... Cie! Idź! Idź! Dziadu. Zbliżamy się powoli ku głosowaniu na gwiazdę serwera i widzę, że mi się konkurencja zwiększa, bo póki co tylko Nitka ogłosiła, że będzie startować, że tak powiem, w sensie, że robi sobie kampanię wyborczą, ale widzę, że teraz Kudłaty też, więc konkurencja rośnie. Ale ja już pisałem ostatnio na serwerze właśnie, że my w trójkę to jesteśmy już idealne trio gwiazd serwerowych, więc no. Nie trzeba głosowania, po prostu wybierzcie naszą trójkę. <laughs> Trójca. No, jesteśmy na spawnie. Tu się ogólnie za dużo chyba nie zmieniło. Chociaż wam powiem taką ciekawostkę, ja będę musiał napisać do ludzi, że tutaj o w środku, o tu w zamku tym naszym, przydało się coś zrobić, bo tak biednie tutaj pusto, tak wiecie. No, przydałoby się jakoś to zagospodarować fajnie. Zrobię szybką rundkę jeszcze do sklepu mojego. Odłożę lód, w ogóle zrobiłem trochę zniżek. Tak, śnieg jest tańszy, teraz 6 staków za jeden diament. Tak samo lód, 4 staki za jeden diament. Fakt faktem, jeszcze będę się... A, nie mam miejsca już, o nie. Dobra, tu odłożę więcej lodu. Aktualnie myślę, czy to jest w ogóle opłacalne, nie? Ale coś ten lód nie schodzi, to go stanieje, nie? Zobaczymy, może jak będzie tańsze, to ludzie będą kupować. Chociaż szczerze mówiąc, nie wiem, po co ludziom ten lód w takich ilościach. I tak, idziemy najpierw do labiryntu. Tu ogólnie zrobiłem, w sensie zniszczyłem płotki, bo tu będzie ścieżka jeszcze prowadziła. Bo możliwe, że coś tu postawimy jeszcze. Może coś tu powstanie, bo tu jest dużo przestrzeni wolnej. Można jakieś, nie wiem, budowlę postawić czy coś. Ja teraz robię odcinek na wtorek, idę wyrenderować budowę nowej budowli. Okej. Tak, i tak wygląda ściana <clears throat> ogólnie zrobiona. Powiem wam, że trochę się z tym męczyłem, trochę było pracy i w ogóle, ale efekt jest nawet spoko. Naturalność została zachowana tego labiryntu. Tutaj dodałem takie właśnie jakieś skały, jakieś takie rzeczy, żeby to wyglądało jak najbardziej naturalnie. I już nie lewituje i to jest najważniejsze, że teraz to już wygląda naprawdę dobrze. Tutaj nawet zrobiłem taki jakby klif, urwisko, można powiedzieć. Żeby to tak fajnie wyglądało. No i z tej strony też jest zrobione. Jeszcze w środku będę musiał zająć się ogólnie... O, tu trzeba tę jaskinię zakopać. Ogólnie zająć się będę musiał oświetleniem i naprawieniem, bo tam wiem, że Creeper wysadził się podczas festynu. Nie wiem, czy któryś z chłopaków to naprawił, ale raczej nie. A i w ogóle mega fajnie wygląda teraz posąg wieśniaka. Tu wam pokażę z góry.
Żebyście zobaczyli. O, w ogóle skąpany w słońcu. Fajnie to wygląda, jak to już tak obrosło tym. No, tą miedzią taką utlenioną. Naprawdę mega, mega to wygląda. Nie, ja tam nie chcę spaść. Dla swojego bezpieczeństwa, ja tam wolę nie spadać. Dobra, teraz wracamy do... Raczej idziemy do miejsca, gdzie znajduje się nasza budowa centrum handlowego. Przejdziemy przez nasze pola i pójdziemy. Tak to mniej więcej wygląda. Ogólnie tutaj będę musiał z Parniukiem posiedzieć. Porobić to. A, jakbyście pytali, kiedy ślub w ogóle, bo temat ucichł na jakiś czas. W sensie miał być ten ślub, po czym go nie było, po czym znowu miał być i znowu go nie było. Powiem wam tak, aktualnie nie wiemy, kiedy on będzie. Na razie wstrzymujemy się z tym tematem. Ustaliliśmy, że na razie nie będziemy tego forsować. Jakby, okej, to i tak jest for fun, żeby nie było, ale żeby po prostu nie było problemu, zabiorę sobie pochodnie. Żeby nie było, wiecie, forsowania czegoś na siłę i w ogóle, nie? No i tak to będzie mniej więcej wyglądało. Tu jeszcze właśnie będziemy musieli te barierki ogarnąć, bo nie wiem, czy to na pewno tak będzie wyglądało, bo niby mieliśmy robić tak, że tu dopiero są szyby i... No wam powiem, że to tak średnio wygląda, jeszcze to będzie sprawdzane, badane. Pójdziemy spać. No. Ogólnie jeszcze zacząłem sobie robić tutaj mniej więcej szyby. W sensie oszklenie tego wnętrza. Tak to mniej więcej wygląda obecnie. Jednak postawiłem na to, że będą tylko dwie warstwy i będzie pierwsza z tymi takimi belkami i druga ze szkłem, pod którym będzie światło. Jeszcze będę czekał na decyzję Parniuka. Podejrzewam, że mu się nie spodoba ten pomysł, ale mam nadzieję, że nie będzie jakoś wielce zły. Mam taką nadzieję przynajmniej. Tylko nie wiem, jak to z tej strony zrobić, żeby trochę fajnie wyglądało jeszcze. Jakieś, nie wiem, banery, coś takiego może postawić. Nie wiem, spójrzcie na to i powiedzcie, czy wam się to podoba. Czy to wygląda dobrze. No, jeszcze mógłbym, albo i nie mógłbym. Mógłbym zobaczyć te światła, które będą wyglądały lepiej. Ale chyba...
Zielone wyglądają spoko, ale tak sobie myślę, że te wszystkie oszklenia takie będą bardziej pasowały do środka. Na przykład będą właśnie te kolory jakoś w jakiś sposób oznaczać, na jakim piętrze dana osoba się znajduje. Fakt faktem, okej, tu sklepów dużo nie będzie, bo tylko 20 maksymalnie sklepów możemy postawić łącznie z goatsami. Bo tak jak mówię, zostało wprowadzone nowe prawo na naszym atolu, że każdy gracz może mieć maksymalnie 5 sklepów otwartych, czyli 5 z danej kategorii danej rzeczy, czyli tak naprawdę, jeżeli dobrze zrozumiałem, wszystkie śniegi i lody, które ja mam, to jest jako jeden sklep już traktowane. Ale na przykład jak Parniuk ma powiedzmy żelazo, totemy i gunpowder na przykład, to to są jako 3 różne surowce, w sensie 3 różne sklepy, więc tu już też się, no, dzieli, co nie? Dlatego stwierdziliśmy, że postawimy sobie centrum handlowe, gdzie każdy z nas będzie odpowiadał za 5 sklepów. Fakt faktem, jako Goatsi będziemy mieli razem 20 sklepów, bo wszystkie zyski będą między nas rozdzielane. I no, tak to będzie wyglądało też mniej więcej, dlatego liczę, że w ogóle uda mi się złapać chłopaków na dniach, by też zbudować coś tutaj dalej, poogarniać. No, żeby te centrum w miarę szybko postawić, nie? Bo rozwija się nam bardzo ekonomia, już wiem, że gdzieś Kudłaty planuje otworzyć swoje kolejne sklepy. Na razie nie powiem, gdzie dokładnie i jak dokładnie, wszystko zobaczycie u niego. Więc no, Ekonomia idzie bardzo, bardzo do przodu. I trzeba się pośpieszyć z tym, żeby jak najszybciej sklep powstał, bo może ja już też miałem taki pomysł, żeby zrobić też dla innych graczy możliwość otwarcia sklepu u nas, że mogą sobie spokojnie wynająć jakieś pomieszczenie, gdzie mogą otworzyć własny sklep, żeby, wiecie, nie budować nie wiadomo jak daleko, bo też jak te sklepy będą się bardzo rozprzestrzeniać, bo powiedzmy każdy gracz ma 5 sklepów, to 5 budynków powiedzmy by stało, chociażby. Więc żeby to tak się, wiecie, nie rozprzestrzeniało nie wiadomo jak, żeby to wszystko było w miarę pod ręką, w miarę blisko, to postanowiliśmy, że postawimy tutaj właśnie centrum handlowe i ja właśnie będę walczył o to, żeby móc też udostępnić pomieszczenia dla innych graczy. O, Kasaja. No. I co? Ja już w ogóle sobie też wykminiłem, że tu można by było gdzieś postawić jakiegoś McDonalda czy coś. No, żeby coś stało. Żeby nie było tak, wiecie, smutno, biednie. No i póki co, dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby wbić na nasz discordowy serwer Atola. Link macie w opisie. Możecie też oczywiście zasubskrybować ten kanał, dać lajka, komentarz. Bardzo miło będzie mi, jeżeli zostawicie coś po sobie na odcinku.
I też pamiętajcie o kliknięciu dzwoneczka, bo żeby być na bieżąco, nie? Kurczę. Powiem wam, że muszę sobie wyrobić taką normę, by na końcu odcinka mówić o tym, bo ja nigdy o tym nie mówię, bo wiecie, nie lubię, nie gadaj już. Dobra, koniec odcinka. Dzięki wam za oglądanie, do następnego odcinka, trzymajcie się, no i cześć!